Hoj, moi drodzy, jak wiecie, u mnie z serialami jest bardzo, bardzo różnie, ale jeżeli już coś się trafi, jeśli już coś mnie złapie, no to na dobre. I ten serial, o którym dzisiaj słów kilka, mianowicie Gambit Królowej, to jest coś, co odkładałem w czasie. Otrzymywałem bardzo pozytywne opinie zewsząd, ale ja mam trochę tak, że im więcej słyszę dobroci na pewien temat, tym bardziej jestem sceptyczny, tym bardziej jednak gdzieś tam wycofuję się. Jeżeli chodzi o Gambit Królowej, no to w końcu wyszło tak, że sprawdziłem. Muszę Wam powiedzieć, że to była bardzo dobra decyzja, bo raz, że to jest miniserial, czyli zamknięty w 7 odcinkach, żadnych kontynuacji, żadnych spin-offów, żadnych cudów, nic, kompletnie nic, chociaż patrząc po sukcesie tego serialu, no to wszystko jest możliwe, aczkolwiek to jest na ten moment zamknięta całość i to była też kwestia, która mnie do niego przyciągnęła. Poza tym, no mówię, te opinie zaważyły i muszę Wam powiedzieć, że wciągnąłem się absolutnie w Gambit Królowej. Obejrzałem go w 2 dni, chociaż nie oszukując się, gdybym miał szansę obejrzeć go w jeden dzień, to też bym to zrobił. Bo chociaż ja na szachach się nie znam. Grałem może kilka razy w życiu i nie oszukując się, to nie były najlepsze partie. Teraz już w większości zasad nie pamiętam i wydawało mi się, że no serial o szachach, czym on może mnie zafascynować, w jaki sposób on może zadziałać, w jaki sposób może mnie wciągnąć w tą prezentowaną rzeczywistość. No cóż, moi drodzy, okazuje się, że może jak najbardziej i może zrobić to absolutnie znakomicie, bo historia bazująca zresztą też na książce ma w sobie tyle dobra, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Sam clue tej historii dotyczy głównej bohaterki Elizabeth Harmon, która wskutek pewnego splotu okoliczności trafia do sierocińca, no i od tego zaczyna się jej droga od osoby takiej, można powiedzieć, samotnej i opuszczonej do jednej z najmłodszych person, a w zasadzie pierwszej takiej kobiety, która w tym swoim szachowym środowisku może odnieść znaczącą rolę i może zostać prawdziwą mistrzynią. To jest taki absolutnie skrót, z którego powinniście sobie zdawać sprawę, zaczynając przygodę z Gambitem Królowej, ale on absolutnie nie oddaje, jak świetnie zrobiona jest to produkcja, jak bardzo inteligentnie złożona, jak konsekwentnie pod względem scenariusza prowadzona, bo tutaj zaczynamy <clears throat> chronologicznie od tego, mamy tam pewien przebłysk z przyszłości, ale ogólnie rzecz biorąc, ta historia zaczyna się chronologicznie, od tych pierwszych lat w sierocińcu, tych pierwszych przejść, momentów, w którym Elizabeth Harmon poznała, że istnieje coś takiego jak szachy i że ona się w nich czuje dobrze, rzeczywiście czuje jakąś fascynację względem tej dyscypliny, że ona rzeczywiście w pewien sposób sprawia, że jej umysł działa inaczej, że to jest coś, co w jakiś sposób kapitalnie koreluje z jej umiejętnościami. I to są takie początki, już one są w jakiś sposób wciągające. Bardzo dobrze pokazują taką świadomość opuszczenia, takiego poszukiwania siebie, takich początków, dzięki którym możemy znaleźć coś, co będzie nas napędzać przez całe życie. Ta kwestia mówienia o tym, że trzeba sobie znaleźć jakąś pasję, coś, co będziemy czuć gdzieś w środku. No niby to jest wyświechtany banał, ale tak naprawdę on jest niezwykle kluczowy. Im wcześniej znajdziemy coś, co nas napędza, chociaż to się z latami może zmieniać, tym ciekawiej będzie w naszym życiu, tym bardziej będziemy mogli się w tym aspekcie rozwijać i to chociażby w Gambicie Królowej wygląda. No ale to jest tylko początek. Później śledzimy już naszą główną bohaterkę w starszym wieku podczas tych pojedynków i kolejnych przejść. I to jest z jednej strony kapitalna opowieść o dyscyplinie, która dostaje drugie życie. Bo wydaje się, że po Gambicie Królowej ten wszelki hype na szachy, na tą dyscyplinę, na poznanie, jak to działa, jak to się robi, no jest niezwykle, niezwykle duży i rzeczywiście jest coś fascynującego w tym obrazie szachów w serialu Scotta Franka. Jest coś takiego, nawet bym powiedział, mistycznego, coś, co pokazuje, mam wrażenie, taką taktykę pola walki. Myślimy o wielkich bitwach i w jaki sposób ten nastrój wielkiej bitwy kapitalnie przychodzi w szachy. I to jest to, co jest bardzo znaczące w tej produkcji, to to, że w jakiś sposób Scottowi Frankowi udało się sprawić, że szachy są równie fascynujące jak wszelkie inne dyscypliny sportowe, które napędzają taki rodzaj niezwykłego zniecierpliwienia, pragnienia poznania, co jest dalej i absolutnego trzymania kciuków za osoby, które dążą do przebijania kolejnych swoich barier. Ten film, chociaż opowiada o szachach, ma taki sam zestaw emocji, jak te wszelkie filmy o wielkich zespołach, nie wiem, w baseballu, w koszykówce, w piłce nożnej, dążących mimo przeciwności do pokonywania kolejnych zespołów itd., itd. I to jest taka identyczna dynamika, tylko że w wydaniu Gambitu Królowej jest o wiele bardziej elegancka, bo szachy też są eleganckie, bo są bardzo intelektualną rozrywką. Są czymś, co każdy może grać w szachy, ale mało kto może grać dobrze. I też widzimy na przestrzeni tej produkcji, w jaki sposób Elizabeth uczy się tych szachów, w jaki sposób pokonuje kolejne etapy, jak poznaje kolejne taktyki. To nie jest coś, co tworzy się znikąd. To nie jest taki wielki, genialny umysł, który może wszystko, wchodzi w świat szachów i nie musi nic robić. Nie. Owszem, Elizabeth ma pewne umiejętności, pewien sposób myślenia, który ją predestynuje do tego, żeby w tych szachach coś osiągnąć. Ale ona rzeczywiście poświęca na to bardzo dużo pracy. Można powiedzieć, że szachy zawsze są w jej życiu na pierwszym miejscu. Nawet jeżeli z kimś się wiąże, nawet jeżeli wchodzi w jakieś relacje, szachy zawsze są swego rodzaju kluczem. To jest taka pierwsza rzecz na liście jej podstawowych potrzeb. Ona przeprowadza kolejne pojedynki, analizuje innych zawodników, czyta książki największych szachistów i też o największych rozgrywkach i tak dalej, i tak dalej. Te sukcesy, no i te wszelkie poprawy umiejętności nie biorą się znikąd. To nie jest tylko genialny umysł Elizabeth Harmon. To jest umysł jak najbardziej bardzo inteligentny, ale też taki, który wciąż musi się rozwijać, wciąż musi się napędzać, wciąż musi szukać możliwości rozwoju. I myślę, że z tego względu tak bardzo łatwo też na pewnym poziomie trzymać kciuki za Elizabeth Harmon, bo wiemy, że ona Wiemy, że ona do tego dąży, wiemy, że ona ma w sobie determinację, że ma w sobie taką, powiedziałbym, nawet sportową złość, która sprawia, że ona chce zajść jak najdalej, osiągnąć jak najwięcej. Także już sama ta struktura, ta metodyka filmu sportowego, ale też postaci, która rzeczywiście musi coś robić, żeby osiągnąć dany cel, że to nie trafia się jakaś manna z nieba, że to nie bierze się, o masz, jesteś taka mądra, przychodzisz, zaczynasz grać w szachy i dzieje się samo. Nie, to jest ciągła, nieustanna praca i walka o rozwój. Także chociażby z tego względu Gambit Królowej wydaje mi się, że może być niezwykle, niezwykle pociągający, sprawiający, że łapiemy od razu więź z tą bohaterką. Poza tym no ona jednak wychowywała się w sierocińcu, ona jednak była taką osobą samotną, która sama zawsze musiała sobie radzić. Więc to jest też taki film nawiązujący, można by powiedzieć, że jeżeli chcemy coś osiągnąć, jeżeli chcemy coś zrobić, jeżeli chcemy o coś zawalczyć, no to sami musimy w to bardzo wiele włożyć. I to jest możliwe, ale właśnie będzie wymagało niezwykłego wysiłku. Ten film, rzecz jasna, z bardzo oczywistych kwestii jest także niezwykle feministyczny, bo jednak mamy kobietę. Kobieta w szachach, no to nie była figura rzecz jasna oczywista. To był jakiś ułamek, lekceważony, nie oszukujmy się, ukazywany w takim, powiedziałbym, nawet pogardliwym znaczeniu. Ktoś, na kogo patrzyło się tak troszeczkę jak na taką bardziej ciekawostkę niż kogoś, kto rzeczywiście może coś w tych szachach osiągnąć, niż kogoś, kto ma rzeczywiście jakieś umiejętności. Bo chociaż po tym pierwszym, powiedzmy sobie, zwycięstwie już niektórzy patrzyli na nią inaczej, to wciąż bardziej patrzyli na nią jak na kobietę, niż jak na wybitnego gracza, który może o coś zawalczyć. I także tutaj widać tą drogę, sposób, w jaki inni szachiści też na nią spoglądają, też zmianę troszeczkę ukazywania kobiety w zakresie akurat tej takiej już wyczynowej gry w szachy. Nie bez powodu bardzo wiele kobiet była napędzanych przez ten przykład. To kapitalnie pokazuje ten motyw jednostki, która owszem w pojedynkę świata nie zmieni, ale z drugiej strony może wprowadzić takie mechanizmy, które jakieś tam powolne przemiany będzie wprowadzać. To nie stanie się od razu, to nie stanie się szybko, ale rzeczywiście to, w jaki sposób Elizabeth Harmon w bardzo takim męskim, hermetycznym środowisku zawiera swoją postać, jak się w nim przebija, jak zaznacza swoją obecność, może być dla wielu inspirujące. I tutaj mamy też obraz kobiet, dla których to jest ogromnie właśnie inspirujące, to jest bardzo znaczące, bo w końcu to jest jakiś dla nich kolejny przykład do rozwoju, do walki o samą siebie, do przebijania kolejnych barier, do stawiania na swoim wbrew tej rzeczywistości, która jednak chcą je schować do szufladki i pozostanie gospodynią domową. Także tutaj ta sytuacja także, mi się wydaje, jest niezwykle taka, jest niezwykle pobudzająca wyobraźnię. I czy jesteście mężczyzną, kobietą, czy nieważne, tu sam ten motyw jednostki, która przebija się przez kolejne bariery, ale myślę, że dla kobiet to może być ten aspekt feministyczny, może być takim kolejnym motywem, kolejnym napędem, który przemawia do ich serc. Wspomniałem o scenariuszu, który jest niezwykle konsekwentny. On przekazuje drogę tej postaci. Oczywiście szachy są jakąś taką centralną kwestią, która spaja wszystkie te Wszystkie te opowieści, wszystkie te historie, wszystkie te przejścia, ale też bardzo zasadza się ta cała opowieść na gruncie takim osobistym, bo jednak to życie poza szachami jednak istnieje, są jakieś te związki, jest jakaś sytuacja związana akurat w tym wypadku z alkoholem, także mamy jakieś nałogi, mamy jakieś absolutne trudy życiowe i one też nie są takim motywem, musimy coś takiego wprowadzić, żeby napędzić fabułę, żeby stworzyć jakiś kolejny konflikt. Nie, widać, że te wszelkie manie i obsesje, jakie napotyka Elizabeth, pewne nałogi, w które mimowolnie wpada, one mają swój, zawsze jest jakaś przyczyna, zawsze to się bierze skądś. To nie jest rzucone jakoś mimowolnie, ale to rzeczywiście także jest na kanwie tego scenariusza zbudowane. No i też ma swój wydźwięk w kolejnych odcinkach. To nie jest tak, że w tym odcinku wspominamy o tym, a potem to gdzieś tam pozostaje z boku. Nie, to jest konsekwentnie prowadzone, do tego wracamy. Nic nie zostaje w tym serialu pozostawione przypadkowi. Tam nie ma pewnych rzeczy, które są jakoś rzucone na zasadzie, a damy taki okruszek i potem o nim zapomnimy. Nie, te okruszki wzrastają i nagle wychodzi z tego jakaś mała góra nieszczęść albo problemów, z którymi trzeba się tak czy siak uporać. Także ja to też niezwykle doceniam i dzięki temu też wciągam się w ten serial, bo wiemy, że nic nie dzieje się bez powodu, że jest tu jakaś konsekwencja i że jeżeli zaczynamy od jakiegoś etapu i o czymś wspominamy, to to prędzej czy później wróci. Oczywiście to wszystko nie działałoby tak znakomicie, gdyby nie zrobiony w punkt casting. Absolutnie nie widzę tu ani jednej postaci, która została źle dobrana, która została, no nie wiem, wzięta tutaj na siłę. Każdy spełnia się świetnie w swojej roli, każdy ma jakieś takie 5 minut, których można się zaznaczyć, a Anya Taylor-Joy w głównej roli błyszczy jak zawsze. Już przyzwyczaiła nas do tego, że jest znakomitą aktorką, że czuje się świetnie w wielu konwencjach. Są bardziej dramatyczne czy humorystyczne, kapitalnie się w nich odnajduje i przy Gambicie Królowej nie jest inaczej. Ja absolutnie wierzę, że jest tak inteligentną osobą, że jest tak przebojową, że ma tak wiele problemów. Wszystkie przejścia, z jakimi ma do czynienia na przestrzeni tej całej produkcji, mają swój wyraz, mają swój wydźwięk. Ania w jakiś sposób potrafi to kapitalnie mi jako widzowi sprzedać, zaprezentować. To nigdy nie jest udawane, to nigdy nie jest robione na pół gwizdka. Anya Taylor-Joy w tym wydaniu jest Elizabeth Harmon. Ona jej nie gra, ona tworzy jakąś złożoną, skomplikowaną, nieoczywistą i niejednoznaczną postać, której losy śledzi się z przyjemnością, a też stylizacja, jakim się podaje Ania, sposób, w jaki się porusza, sposób, w jaki zmienia się też z odcinka na odcinek. Nie są to jakieś wielkie zmiany, ale chociażby w stosunkach międzyludzkich, które dopiero w jakimś tam aspekcie poznaje, też widać takie małe zmiany, które mają ogromne znaczenie na samym końcu. Także widać też ten upływ czasu, ta konsekwencja scenariusza także w tym się objawia, a Ania na różnych etapach kapitalnie potrafi to wszystko odzwierciedlić. W momencie, kiedy to wszystko zaczyna, kiedy już jest osobą znaczącą, jeżeli chodzi o środowisko szachów, i to nie ma znaczenia, czy ona jest mistrzynią, która stoi naprzeciwko Borgowa, czy jest kimś, kto w pokoju hotelowym w jakiś sposób próbuje poradzić sobie z tą całą sytuacją, z tą całą presją, kiedy poszukuje jakiegoś własnego miejsca w tej rzeczywistości, w którym mogłaby się odnaleźć, to jest zawsze naturalne, to jest zawsze autentyczne i to jest niezwykle przekonujące i trudno z taką postacią nie podążać przez cały film, trudno nie trzymać za nią kciuków i trudno nie myśleć o tym tylko, żeby jej się wygrało, żeby to wszystko jej się w jakiś sposób ułożyło, bo to jest jednak trudna historia, to są trudne przejścia i wyjść, mając taki początek, można powiedzieć, swojej drogi życiowej, no to jest niezwykłe osiągnięcie i między innymi z tego względu także jesteśmy za Elizabeth Harmon całym sercem, ale także drugi plan, wszelkie osoby towarzyszące z fenomenalną Marielle Heller w roli matki. To jest małe tour de force, tutaj każda osoba wykorzystuje swoje 5 minut kapitalnie, nikt nie wydaje się sztuczny ani doczepiony tej rzeczywistości, wszyscy naprawdę tworzą taki bardzo płynny, bardzo konsekwentny i spójny mechanizm, który działa od pierwszych minut pierwszego odcinka do ostatnich sekund ostatniego. Także pod tym względem castingu i gry aktorskiej, no to rzeczywiście tutaj wszyscy się postarali. Trzeba też wspomnieć o fenomenalnej scenografii, o tym, jak ten serial wygląda, jak się prezentuje w kadrze, jak ten serial brzmi. Muzyka z epoki, ale nie tylko, czasami kontrastująca, innym razem kapitalnie wchodząca w symbiozę to, co się dzieje na ekranie. Praca kamery, która jest taka bardzo, bardzo plastyczna, bardzo elegancka, trochę jak te szachy właśnie. Jest coś w sposobie prowadzenia tego filmu wokół kamery z gry w szachy, która bywa czasami szybka i brutalna, ale w większości jest taka elegancka. Ma w sobie jakąś taką niezwykle ujmującą prezencję i te wnętrza, ta scenografia, ten okres w historii, te kolory, te wnętrza, to wszystko tak fenomenalnie przemawia do wyobraźni, jest tak intrygująco ukazane na ekranie. Wszelkie operowanie światłem i cieniem w tym serialu, no to jest coś absolutnie zniewalającego, jeżeli chodzi o operatorkę w Gambicie Królowej, to nic tylko można się zachwycać. Kolejne kadry, no nieomal chciałoby się wtłoczyć w jakieś laurki, w jakieś ramy. No myślę, że co kadr to można by spokojnie sobie wydrukować i powiesić i byłby absolutnie zniewalający. Jest coś takiego bardzo plastycznego, bardzo artystycznego, malarskiego bym nawet powiedział w sposobie prezentacji tych kolejnych kadrów, w ruchu kamery. No mówię, ta elegancja jednak przebija się przez cały seans, jest niezwykle sugestywna, niezwykle ujmująca. To jest sama przyjemność dla oka oglądać taką konstrukcję, więc tutaj widać, że i sposób opowiadania tej historii i też to, jak to jest ukazane wokół kamery, jak to wszystko znakomicie brzmi i jest zagrane, to wszystko się łączy i tworzy serial, od którego absolutnie nie można się oderwać, bo jak już się zacznie Gambit Królowej, jak już się poczuje ten klimat, no to już nie sposób się od odbiornika oderwać, to już chce się wiedzieć po prostu, co będzie dalej, jak to się skończy, jakie kolejne przejścia czekają główną bohaterkę, z czym jeszcze będzie musiała się mierzyć. Scott Frank stworzył niezwykle stylowy serial, absolutnie wciągający, przepięknie wyglądający. To jest taka mała perełka tego roku na Netflixie, którą absolutnie trzeba obejrzeć, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Cóż Wam mogę powiedzieć więcej? To trzeba po prostu obejrzeć. Netflix zaserwował nam wspaniałą perełkę, jest wiele przeciętności, jeżeli chodzi o ten serwis streamingowy, ale jak już trafią w punkt, to naprawdę znakomicie. Myślę, że najlepiej o tym zaświadczy moja ocena dla Gambitu, którą jest 8+ na 10. Jestem zachwycony. Myślę, że najlepiej świadczy o tym to wszystko, o czym powiedziałem, jeżeli chodzi o pewne konteksty kulturowe i społeczne, jeżeli chodzi o tą postać, o jej drogę, o szachy zaprezentowane jako coś absolutnie fascynującego i wciągającego, o to, jak to jest nakręcone, jak to jest pokazane wokół kamery, jak to jest udźwiękowione, jak wszystkie te elementy wraz z znakomitym castingiem się spajają, mają swój wyraz, wydźwięk na ekranie, jak to wszystko płynie, jak to wciąga, jaka to jest fascynująca wizja i niezwykle smaczna. No cóż, mógłbym się tutaj rozwodzić jeszcze długo, ale może na tym skończę, było tego bardzo dużo i myślę, że cała ta recenzja jest jednym wielkim penem, ale jak najbardziej zasłużonym. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że miło się Wam słuchało. Jeżeli tak, to subskrypcja, czy jedna łapka w górę mile widziana, a czy nie wymuszana. Zapraszam Was rzecz jasna na Instagrama, tam codziennie coś nowego kulturalnego. No i to było na tyle. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.